Run.
Witajcie w kolejnym odcinku najlepszego programu o korkach piłkarskich i innego typu butach w Polsce, a może na świecie. Na świecie może nie, ale zmierzamy. W każdym razie nie dowiecie się e, niczego więcej i lepiej niż e, z tych filmików i wszystkiego co na T P kropka P L, więc zapraszam do oglądania. Dzisiaj, kurczę, razi po oczach, pewnie w kamerze nawet widzę, no ale to dobrze. Osobiście zacznę od wrażeń wizualnych, bo moja ulubiona kolorystyka z Nike Floodlights Glow Packu. To jest but, który wyszedł w październiku dwa tysiące szesnastego, dla tych, którzy oglądają to później. W pudełku mamy buty, nie mamy worka, pudełko out. Tak się prezentują. Yy, stosunkowo nowy model, bo Magista wyszła yy, w lipcu dwa tysiące szesnastego roku, więc jest to dopiero tam czwarta kolorystyka. Jeśli chodzi o halówki, to piąta, bo Floodlights Pack jest kolekcja taka korków Floodlights Pack i one są zdecydowanie inne, nie takie jaskrawe. I Floodlights Pack też wyszły Nike Football X, czyli te wersje premium halówek i turfów, czyli powiedzmy w przypadku Magista, Magista X Finale i Magista X Proximo. Proximo są ze skarpetą, Finale są bez, to są finale. Ale do tego wyszła jeszcze kolorystyka Glow, Floodlights Glow. I one są glow po pierwsze dlatego, że się tak świecą samym swoim kolorem, są jaskrawe. Każdy, każda seria Mercurial, Magista, Hypervenom i Tiempo mają swój kolor taki jednolity, co jest bardzo fajne, ja to uwielbiam. A poza tym jeszcze w ciemności podobno świecą. Nawet powiem Wam szczerze, nie sprawdzałem, bo nie jest to znowu aż takie rzadkie, co chwilę dostajemy jakieś tam buty od Nike, Adidasa, czy tam jeszcze nawet, kurczę, nie wiem, od mm, Brickenberg chyba. Kojarzycie taką markę? Nie? To sprawdźcie w Google. One też świeciły w ciemności. W każdym razie kolorystyka to jest moja ulubiona. Takie oczojebne zielone, ja zawsze miałem słabość. Kiedyś miałem taką koszulkę Barcelony w podobnym kolorze. Pani od matematyki yy, mówiła w liceum, że chyba z robót drogowych uciekłem i mam Bahama Yellow kolor, się ze mnie śmiała. Ale co tam, super wyglądają. Wyglądają naprawdę super. Tak jeszcze parę razy powiem super, żeby się za-, zakończyć kwestię wizualną, ale w ogóle jeszcze poza kolorystyką, to sam but jest fajny. Wcześniej pokazywałem Hypervenomy i Mercuriale i one wyglądały tak dosyć topornie. Nawet w tych wersjach niskich w finale, które jeszcze będą w TEPY Talk w jakichś kolejnych odcinkach, no to nie wyglądało tak super. Ten but jest taki zwiewny, leciutki. Tutaj wersja halowa podeszwa nie jest aż taka znowu gruba, chociaż też znowu nie jest jakaś super cienka, wygląda wciąż komfortowo i że fajnie daje asekurację, ale jest to taki fajny, fajny bucik. Coś czuję, że tutaj niezła magia, no Magista, zresztą nie, niezła magia może się dziać yy, na boisku z tymi butami. Kurczę, ale wymyślam. Ale nie no, serio, super są. Jakbym miał wybrać, które kupuję, to z miejsca te. Eee, jeśli Nike mi da radę ogarnąć, żeby przysłać, żebym zrobił Wam recenzję, to te chcę jako pierwsze. Albo Pro, Proximo, czyli ze skarpetą. Ale choleweczka jest bardzo fajna naprawdę. I kolor też.
Yy, dobrze, budowa buta. Yy, mamy podeszwę, która jest tutaj dosyć fajna, nie, nie za wąska w śródstopiu, chociaż też jakoś super szeroki ten but nie będzie dla tych, którzy lubią wąskie, ci z szeroką stopą też myślę, że całkiem fajnie powinni się wciskać. Jeśli tak sobie tutaj spojrzymy, no tu jest dziura niezła, tutaj stopę można wkładać, yy, więc całkiem fajnie to tutaj się będzie prezentować. Ja miałem Proximo na nodze i nie były takie ani jakoś przesadnie wąskie, ani przesadnie szerokie, całkiem fajne. Yy, wydaje mi się, to jest jakiś tam sister Lunar Lun. Znamy te buty, one zresztą zastąpiły serię Magista, te wszystkie bomba finale, tak? Kiedyś mieliśmy takie e, serie halówek i turfów, takie ekstra, to były zupełnie nie w tych seriach Magista, Mercurial i tak dalej, one się trochę inaczej nazywały. Tam mieliśmy na przykład e, właśnie Lunargato, e, Elastico, no Elastico to już było takie coś bardziej pod Mercurial, ale jednak nie, nie, było te Elastico. Coś tam jeszcze były, wcześniej jakieś T, T trzy, T siedem, T trzy, T pięć, T siedem chyba się, się nazywały. Yy, I to są takie buty trochę, yy, bomby były podobne do, do futsalówek, czyli takie dosyć tutaj obszerne. Yy, I tak samo te, te wysokie ze skarpetą Magista X Proximo jeden. Natomiast te dwójki, to ja bym powiedział, że one no niby przypominają, ta podeszwa jest tutaj dokładnie taka nawet jak w poprzednich, taka wyższa i tutaj jakaś amortyzacja jest, ale to jest ten bucik, który mi tu wyszedł naprawdę, że on jest najbardziej taki zwiewny, lekki, jak sukienka dziewczyny yy, na wiosnę, kiedy zobaczymy, jak faluje. No wiecie, no takie trochę ukojenie po tych wszystkich yy, płaszczach, swetrach i kurtkach i braków dekoltów. Cholewka wykonana w większości, czy tutaj mamy flyknit? To jest bardzo fajne pytanie. Nie mamy flynitu, yy, więc tutaj te górki, które w obrze zostały wykonane z tego uszytego flynitu na górkę przykrytego, to jest jakoś inaczej zrobione. Ale może to i fajne, do czego zaraz zejdziemy. Większość cholewki jest zrobiona po prostu z jakiejś takiej szmatki i to jest bardzo delikatne, yy, bardzo cienkie i super na pewno się przez to czuje piłkę. Yy, tutaj kołnierz też sobie tak wysoko zachodzi. Oczywiście tutaj mamy ten brak języka. I tu jest naprawdę bardzo cieniutkie, to bardzo, bardzo, także nawet mi się wydaje, że tutaj trochę zaczyna przebijać kolor mojej skóry, kiedy sobie to tak wciskam. To jest dobry news, bo zawsze był problem w tych butach ze skarpetą, z dobrym zaciśnięciem. Tutaj jak ktoś miał wąską stopę, to tutaj się jakieś takie kłęby tworzyły, a tutaj nawet jak się stworzą, no to nie będzie to w żadnym stopniu uciążliwe, bo to jest takie cieniutkie i fajnie tutaj zachodzi też na górę, jest delikatne. Tył jest wyściełany jakimś takim materiałem, no jak mieliście jakiekolwiek buty piłkarskie, to wiecie mniej więcej tutaj co to jest. To jest dosyć śliskie, a z jednej strony powoduje jakieś takie przytrzymanie, szczególnie, wiecie, jak palcem przesuwam, to czuję trochę szorstkość, a materiał o materiał to tu w ogóle będzie, będzie już się zahaczał i o to chodzi, bo jak włożymy skarpetę, to ona będzie się tu ładnie trzymać. Delikatne wyściełanie miękką gąbeczką tutaj z tyłu, nie za dużo, nie za mało. Tutaj w ogóle dosyć cienka pięta, tutaj bardzo mocne usztywnienie, tego jest mało, zobaczcie, tylko coś takiego z dwóch stron, ale jakie to jest sztywne, tu nie jestem w stanie w ogóle dużo siły, uwierzcie, wkładam, żeby to zrobić. I to, o ile to jest dobrze wykrojone pod stopę, to to jest fajne, bo mała waga sprawia, że but jest taki właśnie le-, leciutki, yy, nie za bardzo rozbudowany, a spełnia swoje zadanie, więc na plus. No i tak, tutaj sobie ta cholewka, która jest bardzo miękka, bardzo fajna, idzie. Nie jest tutaj specjalnie za wysoko, żeby sobie można włożyć stopę pod, pod piłeczkę. Ładnie tutaj będzie nam to funkcjonowało. I tutaj sobie jest jakiś taki syntetyk włożony, który tworzy te nierówności. I dzięki temu mamy mieć fajną kontrolę piłki, co zresztą jest całą filozofią serii Magista. Tutaj usztywnienie do dobrego podawania. Tutaj mi się wydaje, że usztywnienie samo w sobie by mogło być, ale czy konieczne są te rowki? No w sumie uderzając piłę tak wewnętrznym podbiciem, też tak bardzo od boku ustawiając stopy, jesteśmy w stanie ją podkręcić, prawda? To są takie krótkie podania, gdzieś tam będąc w polu karnym, takie ciach i piłeczka jednak gdzieś tam na krótkim, krótkiej przestrzeni się podkręci, więc i siła, i rotacja może tutaj zdać egzamin, no tym bardziej, że to są buty halowe, tak? W nich tutaj jakichś wielkich, dalekich piłek nie będziemy posyłać, więc jeśli mamy mieć elementy, które wpływają na techniczne elementy gry na krótkiej przestrzeni, krótkie podania, krótkie strzały, nie za daleko piła idzie, no to, to tutaj jest wskazane. I nawet bardziej to tu jest wskazane niż w przypadku Magista Obra jakiejś tam wersji F G na trawę. Yy, bardzo mi się to podoba, wiecie? Yy, te elementy, one mogłyby przeszkadzać, gdyby nie to, że ogólnie cała cholewka jest bardzo, bardzo cienka. Yy, tutaj podeszwa też yy, jakoś yy, nie jest bardzo sztywna, nie jest też bardzo elastyczna. Trzeba sobie powiedzieć, że dużo by było innych, ale mi się wydaje, że to jest idealne. I nie testowałem, oczywiście, jeśli chcecie mieć taką super pewność, to możecie poczekać, ale też wiecie, że ja się kurczę na tym znam i zazwyczaj jak biorę coś, tak widzę, mówię, że tu jest fajnie, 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 no to to się sprawdza, więc zdecydowanie miałem, miałem w ręce Hypervenom X Proximo, czyli ze skarpetą Mercurial X Proximo, ze skarpetą, to te tańsze Finale zdecydowanie bardziej mi się wydaje. Yy, wiadomo, ktoś chce mieć ze skarpetą, no to dobra, okej, tam też przecież to będą całkiem niezłe buty, ale yy, jak ktoś tak się zastanawia, hmm, wydać dwa razy więcej, to idźcie od razu w to. Naprawdę, ja w ogóle lecę na kolor, jestem zachwycony i od każdej strony to się wydaje być bardzo dobrym butem, bardzo dobrym, taki poleca. Buty pożyczone z football sport kropka p l, no i już jak, jak tak polecam, to oczywiście jest kod rabatowy w opisie filmu, przez czterdzieści osiem godzin ważny, jeśli się nie załapaliście, to podbijajcie indywidualnie po kody na ten i inny but. Yy, Magista X w finale z Floodlights Glow Packu, rewelacja, rewelacja po prostu.